Siema, siema, słyszałam, że chcecie ze mną spędzić 48 godzin w Kopenhadze. Jesteście w dobrym miejscu, bo właśnie przyjechałam na lotnisko. Generalnie pierwszy raz miałam tak, że pakowałam się na ostatnią chwilę, bo wczoraj do późna miałam zajęcia na uczelni, więc jak wróciłam do domu, spakowałam plecak, no i w sumie ustawiałam budzik i teraz jestem tutaj. Jak już powiedziałam, lecę do Kopenhagi na kolejnego solo tripa, także spędzicie go razem ze mną. Ogólnie mój cel jest dosyć prosty, zjeść talerzyk kopenhaski w Kopenhadze. No i też miałam bardzo intensywny czas, wytrzymałam aż miesiąc na studiach bez przerwy, więc zasługuję na odpoczynek, tak? Zasługuję na wakacje. Lecę co prawda na 48 godzin, ale lepsze to niż nic. Kiedyś już byłam w Kopenhadze w 2022 roku, ale może troszeczkę zostałam zinfluensowana i bardzo chciałam tam wrócić, także pokażę wam, jak sobie zorganizowałam tą wycieczkę, pokażę super miejscówki i jak zawsze wszystkie linki, wszystkie mapy będziecie mieli w opisie. Nie wiem, co jest z moimi włosami, sorry. Postaram też się nagrać podsumowanie kosztów, więc wszystko będziecie mieli w jednym miejscu. Pierwszy raz od dawna przyjechałam tak na ostatnią chwilę na lotnisko, bo lecę z Gdańska, a to się nie zdarza, bo ja jestem tą osobą, która zawsze jest 3 godziny przed samolotem. Zaczynamy tego vloga i może to kogoś zainspiruje, żeby polecieć do Kopenhagi, bo loty są naprawdę tanie, szczególnie z Gdańska. Good morning from Copenhagen. Wylądowałam 20 minut przed czasem, co oznacza, że leciałam dosłownie 30 minut albo 40. To jest w ogóle niesamowite, że w 40 minut ja z Gdańska mogę sobie polecieć do Kopenhagi. 40 minut, żeby być w kompletnie innym miejscu. Kocham to, kocham podróże i chyba nigdy mi się to nie znudzi, tylko że nawet nie zdążyłam zasnąć. Ale idę na metro, idę coś zjeść, reality podróżowania. Mam wszystko na sobie, kilka warstw, ale to nie jest najważniejsze w tym momencie. Okazało się w ogóle, że jutro, kiedy tu jestem, jest jakiś maraton w Kopenhadze, więc dobrze, że jutro nie przyleciałam, bo bym nie dojechała. Ale raczej to nie wpłynie na moje zwiedzanie, tylko tam wiecie, drogi będą zamknięte, ale nawet nie mam samochodu. Myślałam tylko, czy nie wypożyczyć sobie roweru, żeby poczuć się jak taki lokal i chciałabym doświadczyć jak najbardziej takiego lokalnego życia. Idę do jakiejś piekarenki. Przygotujcie się na to, że będę trochę japować, bo mam jakąś taką passę, żeby gadać z wami. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał ten maraton i może dlatego były tanie loty. Proszę Państwa, mój pierwszy kopenhaski wypiek. Jest to croissant z kremem waniliowym, nie cynamonka. Nie mogłam mu odmówić. Jest to miejscówka Buka, która ma kilka lokalizacji w Kopenhadze. Tak mogę rozpocząć mój 48 godzin w Kopenhadze challenge.
Nie wiem, czy jesteście gotowi na te story time, ale zostawiłam plecak w hostelu z innymi Polakami, bo słuchajcie, okazało się, że ten hostel, w którym jestem, jest dosyć tani, ale wszystkie dodatkowe rzeczy, takie jak szafka, trzeba dopłacać. I jako Janusze biznesu zobaczyłam, że przede mną stali Polacy, którzy mieli ten sam problem i zagadaliśmy się, czy nie chcemy razem wynająć jednej szafki, żeby zapłacić mniej. Wymieniliśmy się Instagramami. Nie bierzcie ze mnie przykładów, bo to mogło być trochę nieodpowiedzialne, co zrobiłam, że zaufałam obcym osobom, ale mamy troszkę taniej szafkę, więc mogę na spokojnie sobie teraz zwiedzać bez mojego plecaka, no bo jednak to jest troszeczkę uciążliwe, kiedy macie taki plecak ze sobą. W ogóle bardzo dużo dzisiaj osób biega, chyba przygotowują się do tego maratonu, tak mi się wydaje. Mam plan zwiedzania. Wszystko będę pokazywać wam na bieżąco, ale chciałam dać wam taki update, że poznałam właśnie fajną grupę Polaków. Pierwsze, co mi się wrzuca w oczy, kiedy chodzę po Kopenhadze, to jest to słynne hygge, czyli ludzie, którzy siedzą w kawiarniach. Oni są tak dobrze ubrani. Wiem, jak to może zabrzmieć, ale kiedy patrzę się na co drugą osobę, mam takie, chciałabym do nich podejść i powiedzieć, jaki mają cudowny outfit, jakie mają cudowne stylizacje. Pogoda też jest spoko, ważne, żeby nie padało, bo wiemy, jak to jest w Kopenhadze, bardzo podobnie jak w Gdańsku, ale ogólnie Kopenhaga bardzo przypomina mi Gdańsk. Może dlatego, że to jest też takie portowe miasto, albo mam jakiś delulu. Bardzo przepraszam, ale ja nie będę mówić nazwy ulicy, na której jestem, ale jestem na jednej z popularniejszych ulic w dzielnicy Nørrebro i tak naprawdę znajdziecie tu mnóstwo vintage shopów, popularne kawiarnie, piekarnie, jakieś takie pop-up stores. Naprawdę zrobiłam niezły research tej Kopenhagi przed przyjazdem. Obok też mamy park, który się nazywa Assistens Kirkegård, ale tu jest jakoś tak dziwnie spokojnie. Jest 11, więc nie jest już aż tak wcześnie, ale widać, jak tutaj ten weekend jest taki w rytmie slow. Jak też będziecie w okolicy, no to fajnie odwiedzić Superkilen Park. Wygląda on bardzo tak nietuzinkowo i totalnie nie pasuje mi do Kopenhagi. Tutaj jest plac zabaw, dzieci się bawią i on też ma takie zaplecze historyczne. Update pogodowy, jak to wylądowałam, świeciło słońce, a teraz widzę takie ciemne chmurki. A ja nie mam parasola. Bardzo się cieszę, że jestem na bagażu podręcznym, ale moja obsesja na punkcie talerzyków dostała obsesji. Jest źle, kochani, jest źle. <laughs> Jak ja nie ogarniam tego miasta, to jest jakiś hit. Co chwilę prawie mnie potrąca jakiś rower. Staram się iść tak smooth, od punktu do punktu, ale moje takie wewnętrzne dziecko mówi: o, skręćmy w tą uliczkę, skręćmy w tą uliczkę. Potem się gubię, nie umiem się odnaleźć. Doszłam teraz do tego parku, gdzie jest zamek Rosenborg i ogrody botaniczne. To jest coś, co mi się podoba w każdym mieście za granicą, że pomimo takiego dużego miasta, to jest to bardzo dużo zieleni, bardzo dużo parków i takich miejsc, gdzie można po prostu sobie usiąść i spędzić miły czas.
Taki o zamek, ale patrzcie, jaki bajer z tym mikrofonem, że ja mogę być tak daleko od kamery, a i tak mnie słyszycie. Insane. Cudownym pomysłem było przyjść do Fabro w sobotę po południu. Czekałam chwilę na stolik, ale w końcu usiadłam w Fabro. Jest to chyba taka najpopularniejsza miejscówka z makaronem w Kopenhadze, bo tu są dosyć dobre ceny jak na Kopenhagę. I jak znalazłam tanie loty, tani nocleg, no to resztę pieniędzy wydam pewnie na jedzenie, ale jestem tu na wakacje, więc w ogóle staram się o tym nie myśleć. Zamówiłam swoją carbonarę i co jest niesamowite, czekając na mój stolik, zagadała mnie dziewczyna z Hiszpanii, która tutaj przyjechała z mamą i sobie tak gadałyśmy i się okazało, że mamy stolik obok siebie, więc w ogóle teraz nie jestem sama tak naprawdę. I to mi pokazuje, jak warto być otwartym, bo totalnie nie spodziewałam się, że dzisiaj wydarzy się tyle rzeczy i uśmiech mi nie schodzi z twarzy i nawet to czekanie nie było aż tak złe. Ale w ogóle jest to taki fajny vibe, nikt się nie spieszy, w ogóle mają totalny chill, ludzie siedzą na zewnątrz, pomimo tego, że wieje. To fajnie tak balansuje pomiędzy dużym miastem, zabieganymi ludźmi, a zatrzymaniem się i byciu bardziej tu i teraz.
Life is worth living.
Carbonara mega kremowa. Miejscówka do polecenia, jedyne co to faktycznie jest tu bardzo mało miejsca, jak na to, jak popularni są. Okej, a więc jestem w moim hostelu. Czuję się troszeczkę jak w kapsule kosmicznej, bo jest tutaj tak nowocześnie i pierwszy raz jestem w takim hostelu. Mam mój bagaż, Polacy okazali się mega sympatyczni i w tym dniu wydarzyło się tyle rzeczy, o których bym się nie spodziewała. To ile poznałam osób, to ile doświadczyłam w ciągu kilku godzin, to jest nierealne i to jest właśnie coś, co uwielbiam w solo podróżach, że nie wiecie, czego się spodziewać. Jestem jeszcze sama w moim hostelu, więc nie wiem, czy ktoś będzie ze mną tutaj spał. We will see. Wydaje mi się, że tak. Generalnie tutaj jest mega dużo takich atrakcji, typu jakaś yoga, jest basen, siłownia, wycieczki zorganizowane, jakieś eventy, na które można się zapisywać, niektóre są dodatkowo płatne, ale ja jestem tutaj 48 godzin, więc w ogóle nie mam czasu, wszystko w biegu. A więc są takie mega wysokie łóżka, są u góry i na dole. Tam jest moje łóżko. Nie wiem, jak się tam będę wspinać. Każde łóżko ma dwa kontakty i taką fajną kosmetyczkę. Każde łóżko ma jedną szafkę i łazienkę, proszę Państwa. Nie będę musiała wychodzić na korytarz. To jest niesamowite, jak człowiek docenia takie hostele, że ma się prywatną łazienkę w pokoju. Ja naprawdę lubię spać w hostelach i za te dwie noce tutaj zapłaciłam jakieś 240 zł, więc naprawdę ceny są porównywalne do Polski, jak i nie taniej. Ja dzisiaj mam jeszcze troszeczkę dnia na zwiedzanie. Jestem odrobinę zmęczona, ale to jest takie pozytywne zmęczenie, taka pozytywna adrenalinka. Kopenhaga totalnie mnie zachwyciła. Architekturą, spokojem, tą swoją codzienną estetyką, ale miałam też momenty przesytu. Ilość sklepów, witryn, rzeczy, tego jest po prostu wszędzie pełno. I choć to wszystko jest piękne, to czasem miałam ochotę po prostu się od tego odciąć i pobyć chwilę w ciszy. Dlatego Szczególnie doceniłam to, że trafiła mi się piękna pogoda i mogłam pójść na przykład do parku odpocząć. Bardzo chciałam zobaczyć Kopenhagę z wysokości i fajnie się złożyło, bo znalazłam darmowy punkt widokowy. Troszkę poczekałam, ale była bezpośrednia winda. Jest to Christiansborg Palace z wieżą właśnie widokową, ale czuję się usatysfakcjonowana i jest to coś, co chciałam zobaczyć. Czuję się troszeczkę przytłoczona tą ilością sklepów, ceramiki. Wszędzie było bardzo dużo ludzi, pewnie ze względu na to, że to jest weekend, ale cieszę się, że kupiłam te bilety na samolot i tak dosyć spontanicznie tu przyleciałam, bo potrzebowałam takiego nowego środowiska. Hello guys, witam się z wami z recepcji z mojego hostelu kolejnego dnia. Mamy dzisiaj niedzielę, czyli taki slow day in Copenhagen. Nagrywam z holu, a nie z pokoju, bo nie chcę przeszkadzać moim współlokatorkom, które okazały się być Polkami, więc mega śmiesznie wyszło. Łóżko było wygodne, spałam chyba 9 godzin, bo musiałam odespać to, że wstałam wczoraj o 5 rano. Dzisiaj mam taki pełny dzień tutaj. Troszeczkę się stresuję, bo wyznaczyłam sobie cel, żeby wynająć rower i pojechać nim na śniadanie. I teraz tak siedzę, zastanawiam się, czy faktycznie wypożyczyć ten rower, ale miałam taki plan w mojej głowie. I myślę, że to może być fajne doświadczenie, dlatego to jest moje dzisiejsze wyjście spoza strefy komfortu, bo umiem jeździć na rowerze. To nie jest tak, że nie umiem. Ja się po prostu boję, że źle wynajmę, że coś się źle naliczy, pitu, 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 ale nie, zrobimy to, więc będziecie w tym ze mną. Ludzie tutaj przygotowują się do maratonu, więc tym bardziej fajnie będzie zobaczyć to na rowerze. I idę do takiej pięknej miejscówki za śniadaniem. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby wszystko wyszło spoko z tym rowerem. Oto mój pierwszy kopenhaski talerzyk w Kopenhadze. Dosłownie to jest chleb z masłem, serem, dżemem i szynką. Ale podobno tu chodzi o jakość produktu, chodzi o te proste, jakościowe składniki. Te masło jest takie puszyste. No to jest chleb z masłem i serem, nie? Poleciałam do Kopenhagi, żeby zjeść chleb z masłem. Czego się nie robi dla fabuły, nie? No i w ogóle słuchajcie, dojechałam tu rowerem i przyjechałam tutaj taka obsmarkana, bo wieje, a ja byłam skupiona na tym, żeby się nie zgubić, żeby przetrwać, ale czułam taką satysfakcję, jak tu dojechałam. Ja kocham chleb na zakwasie, więc mi wszystko smakuje. I w ogóle miejscówka, w której jestem, jest piękna. Jest to Lille Bakery. Cudownie jest. Moje nowe odkrycie jedzeniowe to jest to puchate masło. To było naprawdę bardzo dobre. Chciałam poruszyć kwestię bezpieczeństwa, kiedy sama podróżuję. To jedną z takich moich zasad, szczególnie w większych miastach, jest to, że nie używam słuchawek i nie słucham muzyki, kiedy podróżuję, bo to sprawia, że się tak zamykam na to, co jest wokół. No i też wiecie, w mieście, w którym nie wiecie, czy was potrąci samochód, czy rower, dobrze jest się mieć na baczności i po prostu zwracać uwagę na to, co się dzieje wokół. To nie jest tak, że ja w ogóle sobie zabraniam słuchać muzyki i w ogóle nie używam słuchawek, ale po prostu kiedy dużo się dzieje, to to pozwala mi się skupić na teraźniejszości. Kieruję się teraz do Nyhavn i do tej części Kopenhagi, w której wczoraj mnie nie było. Także tak pysznie zaczętą niedzielę możemy kontynuować zwiedzanie.
Uroki podróżowania solo, plany lubią się zmieniać. Jestem na Christianii w tej części, gdzie jeszcze można nagrywać i ze mną jest taki posąg jakiejś takiej małpki, a tam dalej już nie można nagrywać. To jest takie wolne miasto Christiana dokładniej. Policja w tamtej dalszej części nie ma jakby dostępu, tak mi się wydaje. Nie będę chodziła głębiej, ale jest to bardzo ciekawa okolica i to mi się bardzo podoba w Kopenhadze, ta cała różnorodność, że właśnie mam takie wolne miasto Christiana, gdzie w ogóle nie obowiązują żadne prawa. Mimo wszystko w okolicy jest bardzo nowocześnie. Tam są jakieś kanały, więc trochę taki Amsterdam vibes, a zaraz pójdę na Nyhavn, co w ogóle ma inny klimat. Jest i Nyhavn, proszę Państwa. Jestem niemalże pewna, że wymawiam to źle, ale w mojej głowie Nyhavn brzmi super. Bardzo kolorowe budynki i w ogóle przez to, jak świeci słońce, to wygląda jak z obrazka, jak tapeta na Windowsie. Moją tradycją, kiedy podróżuję sama, jest ciepłe mleko z kawą, ale bardzo tego potrzebowałam, bo trochę wieje. I mam też takie rozkminy dotyczące Kopenhagi. Mam do tego miasta ogromny sentyment, bo sobie przypomniałam, że to było pierwsze miasto, do którego poleciałam sama. W 2022 odwiedziłam koleżankę, która tutaj studiowała, więc wtedy pierwszy raz leciałam sama do osoby, której nie znałam, bo poznałyśmy się przez internet. I pamiętam, kiedy miała studia, musiałam sama sobie zorganizować czas, a kilka lat później tyle rzeczy się wydarzyło. Zaczęłam częściej podróżować sama, więc może dlatego wszystko mi się tutaj tak dobrze kojarzy. Niesamowite, ile może się zmienić w przeciągu kilku lat. Smacznej kawusi. Jestem w okolicach Amalienborgu i idąc dalej macie ten taki plac, na którym jest zmiana warty, a obok jest taki mały park, miejsce, w którym możecie sobie usiąść i popatrzeć na operę, tak żeby sobie chwilkę odpocząć, usiąść nad wodą. Znalazłam tą miejscówkę na TikToku. Jest bardzo malutka. Jak widać, moja pizza jest właśnie robiona. Te lokale w Kopenhadze są mega malutkie, albo tylko ja na takie trafiam. Staram się nie rozmyślać nad cenami, w ogóle pozwalać sobie na wszystko. Szczególnie jak jestem sama, staram się być takim swoim dorosłym opiekunem, czyli dbać o to, żebym ja była zadowolona z tego wyjazdu i robić takie rzeczy w zgodzie samej ze sobą, więc będąc z wami szczera, jak nagrywam, to zawsze się zastanawiam, czy nie pokazuję za dużo jedzenia, czy nie mówię za dużo, ale to właśnie jestem ja. Ale na takich solo tripach pokazuję wam w 100% siebie i chyba w takim przypadku najlepiej wszystko wychodzi. Kiedy sobie tak właśnie chilluję i nie przejmuję się tym, życie jest wtedy o wiele łatwiejsze.
Czas na mały update. Odkryłam totalnie nową okolicę. Udało mi się zobaczyć małą syrenkę. Wczoraj Hiszpanka, z którą się poznałam, powiedziała mi, że obok niej znajduje się bardzo uroczy park. I nie musiałam długo szukać, bo ten park jest ogromny. Zjadłam przepyszną pizzkę Hot Honey i praktycznie nie ma chmurek, świeci słońce, razi mi w oczy i nie mogło być lepiej. I'm living my dream life now. Słuchamy, nie oceniamy. Miałam power napa w hostelu i bardzo dobrze zrobiła mi ta drzemka. Czułam taką potrzebę i to była absolutnie najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć. Te lody mi kapią, to są podobno najlepsze lody w Kopenhadze. Czekałam 15 minut w kolejce. Wzięłam passion fruit, karmelowe i białą czekoladę. I'm sorry. Ciężko jest równocześnie nagrywać i jeść. To są dobre gelato, bo się szybko topią. This portion is huge. Dzień dobry w poniedziałek. Zrobiłam właśnie checkout z mojego hostelu. Jak na to, w ilu hostelach już spałam, mogę powiedzieć, że to był najlepszy pod względem ceny, takiego porządku, estetyki. Generalnie wszystko tutaj grało. Jedyne co to wszystkie takie udogodnienia były dodatkowo płatne, jak szafki, te dodatkowe atrakcje, siłownia, basen, ale oprócz tego wszystko było jak najbardziej w porządku. Miałam mega spoko współlokatorki, więc nie mam co narzekać, jestem zadowolona. Tylko jedyne co to do 10 będę musiała chodzić po mieście z moim plecakiem. Pójdę pewnie coś zjeść, przejść się po centrum i wsiądę w metro, żeby pojechać na lotnisko. Chciałam pójść do Atelier September, ale osoby z recepcji w hostelu powiedziały mi, że to jest overrated i mam przyjść tutaj i to była mega dobra decyzja. Wszystko ma taki dobry vibe tutaj. Czasem warto się posłuchać lokalsów. I'm back, dzień dobry, wróciłam do domu. Wiecie, lotniska są męczące, ja też musiałam wszystko spakować znowu z powrotem do plecaka, ale jak już jestem, to uznałam, że podzielę się z wami kosztami tej podróży. Nigdy tego tutaj nie robiłam, a uznałam, że fajnie będzie to wpleść i pokazać wam realistycznie, jak to wyglądało. Przejdziemy od razu do konkretów, bez owijania w bawełnę. Za loty zapłaciłam 200 zł w dwie strony, bezpośrednio z Gdańska. Loty kupowałam mniej więcej 2 miesiące przed wyjazdem, tak samo nocleg rezerwowałam od razu po i za dwie noce w tym Steel House Copenhagen zapłaciłam 260 zł za dwie noce. Transport to tak, rower był za darmo, bo znalazłam jakiś kod rabatowy w internecie, a transport z lotniska jest mega intuicyjny. Metro jedzie 20 minut do centrum i w dwie strony zapłaciłam 35 zł. No i ostatnią kategorią jest jedzenie. Tutaj są wplecione koszta z restauracji, tak samo jak napoje, jakieś przekąski z netto, które sobie kupowałam na bieżąco. I łącznie wyszło około 420 zł. Więc jak za 48 godzin nieograniczania się, chodzenia po takich tiktokowych miejscówkach, Uważam, że było mega warto, na niczym się nie zawiodłam. Oczywiście można było zrobić taniej, oczywiście można było zrobić drożej, ale ja koniec końców jestem zadowolona, więc łącznie z jakimiś magnesami, pamiątkami zapłaciłam za cały wyjazd 1000 zł. Taki sobie budżet wyznaczyłam i w takim się zmieściłam. Mam nadzieję, że to zainspirowało kogoś z Was, żeby kupić bilety do Kopenhagi albo żeby wyjechać na jakiegoś city breaka. Dajcie znać, co sądzicie o takim kąciku budżetowym. Jak macie jakieś pytania dotyczące solo tripów, to jak zawsze piszcie w komentarzach. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ja idę odpoczywać, ogarniać, robić pranie i tak dalej, i tak dalej. Teraz czas na te mniej przyjemne rzeczy, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko i cześć!